Drodzy Państwo, żaden piłkarski kibic nie przechodzi obojętnie obok kolejnej okazji, aby zaaplikować sobie dawkę piłkarskich emocji. A dzisiaj takie nas czekają, jestem o tym święcie przekonany. Czas na wielki show, niech się zacznie. Można niemal rzec, stawka większa niż życie. Dobry wieczór! Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Mecz komentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Drużyna Śląska Wrocław gra ze Stalą z Mielca.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Pora na zapoznanie się ze składem Śląska Wrocław. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Oto skład Stali Mielec. Zbyt ofensywnej gry raczej się po nich nie można spodziewać, prawda?
Rzeczywiście ten zespół zdecydowanie stawia na defensywę. Wychodzą z założenia, że grunt to zagrać na zero z tyłu, a dalej jakoś to będzie. Trudno ukrywać, że nie jest to zbyt widowiskowe, no ale bywa skuteczne. Gorzej, kiedy nie wypali i trzeba odrabiać straty.
Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Rusza więc pierwsza połowa. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Ale ile można? Obrona się połapała, wreszcie to przerywa. Dobra współpraca.
Ależ łatwo teraz minął. Piłka wybita spod nóg rywala. Teraz obie drużyny mają problemy z utrzymaniem się dłużej przy piłce. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Traci teraz piłkę Śląsk. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Teraz okazja! Dalej jest ciekawie. Wykłada piłkę na przedpole. Świetnie teraz w obronie. Rzut rożny dla Śląska. Dobrze go rozegrać i objąć prowadzenie. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Ale jak widzimy, bramkarz łapie piłkę. Domański. Stal mądrze teraz korzysta z miejsca na flance. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz.
Cóż, statystyki potwierdzają tylko to, co widzimy gołym okiem. Obie ekipy mają problem ze stwarzaniem sobie sytuacji strzeleckich, a jak już się uda, to bezlitośnie pudłują.
Prostopadłe podanie, szansa! Nie ma! Pokazał teraz klasę. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Brawo, dobrze w obronie.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ale zagrana, niebezpieczna piłka. Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Próbuje szczęścia, a jednak blokuje to. Wspaniale. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No i nic z tego nie wyjdzie. I to tyle z tej akcji. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Zagrał teraz niezgodnie z przepisami. Będzie rzut wolny. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Znakomita interwencja! Znakomita! Traci piłkę po tym wejściu. Gettinger.
Eine wichtige Durchsage für Ich wiederhole.
Nie udało się utrzymać piłki. Z tego może coś być?
Schlüssel.
Musiolik może strzelać. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Dobry, sensowny atak Stali Mielec. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Stal Mielec w ofensywie. Może być ciekawie. Niezła okazja, aby otworzyć wreszcie wynik spotkania. Ale nic z tego. Wciąż z utęsknieniem czekamy na jakiegoś gola.
Mamy już trochę dosyć bezbramkowego wyniku, więc doceniamy każdą próbę zmiany tego stanu rzeczy, ale następnym razem
Może im dać prowadzenie! Kapitalny wolej! Aż zatrzęsło bramką.
naprawdę doceńmy ten umiejętny strzał, było blisko gola.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Odważna teraz gra. Wiedzą, że to końcówka meczu. Usiłują przechylić szalę na swoją korzyść. Bramkarz bez najmniejszych problemów. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Czyli już wiemy. W związku z przez to uwolnił się spod krycia. Okazja!